Cześć, witam Was ponownie z salonu klasycznych butów w Elektrowni Powiśle. W dzisiejszym odcinku kontynuujemy tematy związane z butami, a dokładnie opowiem Wam o czterech modelach butów wysokich, które będą pasować do garnituru zimą. Zaczynamy! Wysokich butów do garnituru, który weźmiemy na warsztat, są wysokie monki. Wysokie monki występują w wersji single z jedną klamrą, jak i w wersji double z dwoma klamrami. Jest to pewna hybryda tradycyjnych monków a trzewików. Wybierając wysokie monki do garnituru, warto pamiętać, aby posiadały subtelny charakter i uniwersalny design. Model, który mam przed sobą, świetnie sprawdzi się do zestawów formalnych, jak i zestawów smart casualowych czy casualowych z jeansami na co dzień. Drugim modelem butów, który weźmiemy na warsztat i który sprawdzi się do zestawów jesiennych i zimowych garniturowych, są trzewiki. Jest to uniwersalny i najbardziej popularny model trzewików w ciemnobrązowym kolorze. Model ten pochodzi z asortymentu marki Berwick, ma uniwersalną wysokość cholewki i charakterystyczne zdobienia. Są to tak zwane derby. Tego typu trzewiki możemy śmiało łączyć w zestawa, z zestawami garniturowymi. Możemy je również wykorzystywać do zestawów mniej formalnych, smart, smart casualowych czy też zestawów koordynowanych. Trzeci model wysokich butów, który świetnie zestawi się z garniturami jesienią i zimą, to sztyblety, tak zwane Chelsea Boots. W tym przypadku prezentuję model ze skóry zamszowej. Występują oczywiście również sztyblety w wersji ze skóry licowej w czarnym bądź brązowym kolorze. Wszystko zależy od naszych upodobań. Kwestią, na którą warto zwrócić wybierając tego typu buty do zestawów garniturowych, jest subtelny, uniwersalny charakter tych butów. Charakterystycznym elementem Chelsea Boot jest tutaj ta guma łącząca, która ułatwia wsuwanie tych butów. Ostatnim modelem butów, który weźmiemy dzisiaj na warsztat, są tak zwane Desert Boots, zwane również pospolicie Chukka. Buty te pierwotnie służyły żołnierzom armii brytyjskiej podczas kampanii w Afryce w trakcie drugiej wojny światowej. Chukka Boots zostały wylansowane w latach pięćdziesiątych i aktualnie możemy spotkać buty te w wersji ze skóry zamszowej, jak i ze skóry licowej. Wersja ze skóry licowej jest bardziej oficjalna, Natomiast wersja ze skóry zamszowej jest mniej oficjalna, niemniej jednak buty z tego typu skóry również możemy nosić w zestawach garniturowych. Warto jedynie pamiętać o doborze odpowiedniego koloru. Ciemnobrązowy kolor jest jak najbardziej odpowiedni i świetnie wygląda z garniturami w kolorze granatowym, niebieskim czy też ciemnografitowym. I na koniec dzisiejszego filmu trzy ważne kwestie, na które warto zwrócić uwagę, wybierając dla siebie buty na zimę. Otóż, po pierwsze, wybierając buty na zimę, unikamy butów z tak zwanym futerkiem od wewnątrz. To futerko na początku może dogrzewać nasze stopy, natomiast w dłuższej perspektywie doprowadzić do nadmiernej potliwości naszych stóp, co z kolei może prowadzić do ich wyziębienia. Dlatego buty z tak zwanym futerkiem są mało praktyczne i unikamy ich jak ognia. Aby dogrzać nasze stopy, wybieramy w tym przypadku skarpety wykonane z wełny, najlepiej z wełny merino bądź skarpety kaszmirowe. Drugą ważną kwestią, na którą należy zwrócić uwagę, wybierając dla siebie buty zimowe, jest podeszwa. W tym przypadku podeszwa nie powinna być skórzana, gdyż łatwo się ślizga na wilgotnej nawierzchni. Dodatkowo w mokre dni może nam przemięknąć, co może doprowadzić do wychłodzenia naszych stóp. I ostatnią ważną kwestią, na którą należy zwrócić uwagę, wybierając wysokie buty do garniturów jesienią i zimą, jest design podeszwy. Buty na grubej, masywnej podeszwie nie będą wyglądały dobrze z garniturami formalnymi, dlatego warto zwrócić uwagę na design podeszwy. W tym przypadku podeszwa musi być bardziej subtelniejsza. Dobrze, jeśli będzie miała stosunkowo niski rant i właściwy typ podeszwy, który dobrze będzie wyglądał w zestawieniu z garniturami, prezentuje się następująco. Natomiast tego typu podeszw unikamy. Jest to typowo casualowa podeszwa, która dobrze wygląda z jeansami czy spodniami chino, natomiast źle prezentuje się w zestawieniach garniturowych. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle. Oczywiście zachęcam Was do subskrybowania mojego kanału. To zdecydowanie ułatwi mi szerzenie ducha klasycznej mody męskiej wśród polskich mężczyzn i zmobilizuje do produkcji kolejnych materiałów. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!